O Jezu!
O co chodzi?
Ma pani telefon?
Mam.
Coś się porobiło w studzience. Muszę zadzwonić po pogotowie.
To proszę dzwonić tylko szybko. Niech pan wytrze ręce i nogi.
3 dziewiątki. <laughs> Pogotowie!
Co pan tak wrzeszczy? Zrozumiałam. Dwóch poszkodowanych w wypadku hydraulicznym, jeden nieprzytomny. Proszę nie ruszać poszkodowanych do naszego przyjazdu. Przypominam, że nasza interwencja może nastąpić tylko w obecności funkcjonariusza na służbie.
Dziękuję! Do widzenia! Już. Jeszcze na milicję.
Niestety. Śpieszę się. A zresztą tam na rogu siedzi taki, co wypisuje mandaty. Po co od razu dzwonić i dzwonić?